Cześć, witajcie. Zakupiłem sobie ostatnio coś takiego, Profi pięćdziesiąt kropka jeden C. Kupiłem go na Allegro za niecałe tysiąc pięćset złotych, jeszcze w tym była darmowa dostawa, jakieś środki do, do prania, jeszcze szczotka na wkrętarkę. Także taki zestaw za niecałe tysiąc pięćset złotych. Yy, znaczy nie kupiłem go teraz, kupiłem go już z jakiś miesiąc temu. Trochę go już potestowałem, trochę na nim popracowałem. Kupiłem go sobie po to, żeby zabierać go na takie malutkie zlecenia, jak mam do wyprania cztery krzesła, czy jakiś tapczan, mała wersalka, tam gdzie nie opłaca mi się zabierać Galaxy, bo jest szybka, szybka akcja. Yy, I co ja mogę powiedzieć o tym odkurzaczu? On mnie już od dawna ciekawił, a nie miałem okazji go wcześniej przetestować, więc sobie go zakupiłem. Ogólnie jestem pozytywnie zaskoczony, mogę powiedzieć, bo umówmy się, w tej cenie nie ma co oczekiwać nie wiadomo czego. Natomiast ja tutaj widzę dużo zalet. Zaczniemy od zalet. Parametry. Parametry w odkurzaczu piorącym są najważniejsze, bo to one się przekładają, mają przełożenie na efekty pracy, jakie osiągamy. Yy, więc tak, parametry, par, parametrami biję na głowę Karchera Puzzi. To już jest bardziej taka Sabrina Santoemma mini. Więc tak, pompa, pompa szwajcarska Gotek cztery przecinek osiem bar. Yy, to jest model pięćdziesiąt kropka jeden C. Te starsze modele Profi pięćdziesiąt i pięćdziesiąt C miały już słabszą pompę jeden przecinek siedem bar. Ta ma przecinek cztery przecinek osiem bar. Także y, warto zwrócić uwagę przy zakupie, bo te modele, y, jest kilka modeli tego Profi, jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt C, pięćdziesiąt kropka jeden, pięćdziesiąt kropka jeden C, w zależności też od konfiguracji, y, czy kupujemy ze ssawką, z jakimiś tam schromoniklowanymi z tymi rurami, czy, czy nie, to musicie się w to zagłębić, jakby, gdybyście chcieli sobie zakupić. Na pewno zdecydowanie ten nowszy model pięćdziesiąt kropka jeden C będzie miał tą pompę mocniejszą. Jest też model taki jakby najdroższy z tych wszystkich, Profi pięćdziesiąt kropka jeden E W. E W. On dodatkowo będzie miał gniazdo na elektroszczotkę, czyli do, do, osobno będziemy mogli sobie dokupić elektroszczotkę do tego odkurzacza. I ma też w zbiorniku na czystą wodę takie system czujniki który uniemożliwi nam włączenie odkurzacza w przypadku, gdy zabraknie w nim, zapomnimy włożyć wiaderko na czystą wodę lub gdy nam się przeleje wiadro, to automatycznie też się tak stanie. Także fajna, fajna funkcja. Turbina Ametek, moc tysiąc czterysta watów, podciśnienie dwadzieścia pięć kilopaskali lub, lub jak to woli dwieście pięćdziesiąt milibar. Także bardzo przyzwoicie zasysa tą brudną wodę. Yy, następną zaletą jest waga. Jest bardzo leciutki, coś pomiędzy osiem a dziewięć kilogramów. Yy, no i jak w przypadku Karchera Puzzi, łatwość yy, w nalewaniu czystej wody i opróżnianiu brudnej. Tu wlewamy czystą wodę, pojemność siedem litrów na czystą wodę, a zbiornik na brudną wodę dziewięć litrów. Natomiast od razu powiem, że ja tutaj na czystą wodę leję sześć litrów wody czystej, ponieważ jak lałem więcej, to zdarzało się, że zbiornik na brudną wodę się przepełniał i no prawie już, że się przelewał, co oczywiście jest niedobre dla turbiny. Więc dla spokoju, żeby się ten zbiornik nam nie przelał, to ja tutaj tak leję sześć litrów, sześć może z kawałkiem. Bo jak bierzemy kanapę, ona była zapierana, tam jest jakaś chemia, zacznie nam się wszystko pienić, no to przelejemy zbiornik, a to jest łatwo uszkodzić wtedy odkurzacz. Zbiornik na brudną wodę taki, zabieramy, wylewamy. W środku mamy filtr piankowy. Tu tak ostatnio wpadłem na pomysł, że jakby wrzucić do tego wiaderka na brudną wodę zwykłą piłeczkę ping-pongową, to by pomogło obserwować stan tej wody. Czyli jak tutaj by się stan tej wody podniósł, ta piłeczka też by się podniosła, by tam podskakiwała, jakby zasysało wodę, byłoby to łatwiejsze w obserwowaniu. Ale jeszcze tego nie przetestowałem. Kupię piłeczki, to zobaczymy. Tutaj mamy filtr piankowy.
No, dosyć to proste rozwiązanie. Co jeszcze, jeśli chodzi o zalety? Bo wady też będą oczywiście. Yy, kółeczka fajne, tutaj nierysujące podłoża, są takie gumowe, bieżnik taki gumowy. Ssawka. Ssawka wygląda tak do tapicerki. Ja kupiłem tylko do tapicerki, do dywanów jest mi niepotrzebna. Yy, yy, no ona jest takiej raczej, mm, nie sprawia wrażenia solidnej, to na pewno. Wiem, czytając tam różne opinie, że potrafi ta pokrywa się łamać. U mnie na razie się nic nie dzieje. Jedynie przy zakupie od razu ciekło. Strasznie ciekło tutaj z tej nakrętki od dyszy, ale wymieniłem uszczelkę O-ring na taką grubszą, trochę szerszą i nie cieknie już nic. Jest już ok. A zaletą tej ssawki, jakby nie było, nie patrząc na jakość, jest jej lekkość. No jest tak lekka, jak długopis, można powiedzieć, naprawdę, i praca nią nie sprawia wysiłku. Jeśli tutaj nic nie będzie mi pękać, no to będę zadowolony. No. Trochę ruchy do przodu po materiale są niewygodne, stawia opór, szoruje, ale do siebie nie ma problemu. Kolejna rzecz, wąż. Wąż jest o długości dwa przecinek cztery metra. Oj, cieknie. Yy... Plusem jest to, że przewód ciśnieniowy, ten podający ciecz, jest stale yy, złączony z wężem, przez co podczas pracy nam się nie majta, a to jest taki no yy, standard, ta walka z tym wężem ciśnieniowym, ciągłe go poprawianie przy innych odkurzaczach, na przykład przy Sabrinie też tak jest. Yy, trzeba go poprawiać tam, wiecie o co chodzi, jeśli mieliście yy, te, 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 taki odkurzacz. A tutaj yy, zapominamy o, o tym problemie, jest to trwale zmontowane z, z wężem i, i nie przeszkadza nam to w pracy. Wąż też le, leciutki, nie sprawia problemów. Dobrze. Teraz jakie wady? Jakie wady ma ten odkurzacz? Wadą niewątpliwie jest no taka troszkę Słaba jakość użytych tych plastików do, do produkcji tego, tego odkurzacza. No nie, nie, nie jest to najlepszej jakości, jest to bardzo cienki plastik. Większość mógłbym złamać w ręce. Natomiast słuchajcie, no jeśli się tym nie rzuca, nie obijamy tym o ściany, no to myślę, że powinno to posłużyć, a yy, dzięki temu no, odkurzacz jest lekki po prostu. Yy, kolejną częstą usterką, jaką doczytałem, jest, są szybkozłączki. No potrafią się psuć, niektórzy piszą, że wymieniają nawet dwa razy do roku te, te, te szybkozłączki. Yy, także yy, spodziewam się, że u mnie też będzie za jakiś czas do wymiany, aczkolwiek na razie jest wszystko w porządku. Yy, natomiast koszt takiej szybkozłączki to chyba jakieś trzydzieści złotych, jak patrzyłem. Ogólnie z tym odkurzaczem jest fajnie, bo mamy dostęp praktycznie do wszystkich części. Wystarczy wejść sobie na stronę Profi Europe, stronę producenta i tam mamy praktycznie wszystko. Części, części są tanie, także to nie powinno stanowić problemu. Co jeśli chodzi o takie wady? No te zbiorniki na wodę są trochę, trochę przymałe. Tak jak mówię, no leję sześć litrów, więc jakbym go miał brać do czyszczenia kanap, no to myślę, że ze trzy takie zbiorniki musiałbym zużyć. Wymiana, nalewanie, wymiana, nalewanie. Także te zbiorniki mogłyby być większe. Aczkolwiek jak ja biorę go do mniejszych zleceń, to, to jak najbardziej są wystarczające. Są osoby, które pracują tylko na Profi, robią każde zlecenie tym odkurzaczem i jak tam z kimś rozmawiałem, no to mówi, że są za, mówi, że jest zadowolony, że kwestia przyzwyczajenia się, no trzeba te zbiorniki częściej uzupełniać i tyle. Także taka sprawa. Co więcej o te wady? Tyle, tak? Małe zbiorniki, trochę słaba jakość tych plastików, często psujące się szybko złączki, wstawka od tapicerki potrafi pękać, ale to nie ma odkurzacza bez wad, tak? Tutaj trzeba sobie powiedzieć jasno. Yy, ogólnie, czy mogę polecić? Tak, tak, w tym budżecie to jest bardzo dobry stosunek jakości do ceny. Yy, jeśli miałbym komuś polecić yy, Puzzi, a, a ten Profi, no to zdecydowanie zachę- yy, polecałbym bardziej Profi, ze względu, że no w, w Puzzi trochę lepsze są te plastiki, ale Puzzi jest awaryjny, tak jak, znaczy komponenty są może te, te, podobne, ale Przepłacamy po prostu. Tutaj jak coś nam się zepsuje, ok, wymienimy, ale nie płacimy dwa razy tyle. Także to, to, to jest ta znacząca różnica. Jeśli ktoś dopiero zaczyna, jeszcze nie jest pewien, czy wejdzie w ten biznes na dłużej, tak, tak jedną nogą po prostu chce na razie wejść, sprawdzić, jak mu będzie szło. Także to myślę jest super rozwiązanie. Nie mam się za bardzo do czego przyczepić, całkiem fajnie się na tym pracuje. Dobrze, myślę, że wszystko powiedziałem, co tam chciałem powiedzieć. Niedługo będzie konkurs, w którym będzie do wygrania za darmo chemia do prania, także zachęcam do subskrypcji kanału, aby nie, tego nie przegapić. Na razie to tyle. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, cześć.